Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów.
Polish Radio, Chicago.
Od lat cierpiała na silne bóle nóg. Ciężko było jej chodzić. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Czułam się fatalnie, ja nie mogłam chodzić. Miałam te nogi drętwe. Kiedy wstawałam z łóżka, miałam silne bóle, to ja bym wstawała formalnie na igły. Takie miałam bóle, ja się musiałam trzymać łóżka, drzwi, czegokolwiek, jakiegoś przedmiotu, żeby te nogi tak jakoś, ja nie wiem, żeby tą cyrkulację im jakąś lepszą dać, musiałam tak ruszać tymi nogami i w ogóle. Ale to, co było przedtem, to nawet nie chcę wracać <laughs> do tego. Tak po prostu odczuwałam silny ból i puchnięcie tych nóg, bezsenność. Teraz to już, <laughs> jak powiedzieć, teraz to już mogę nazwać, że fruwam. <laughs> Dziękuję jeszcze raz panu Ireneuszowi Stobieckiemu za to. <laughs>
Teraz fruwam. Dziękuję panu Ireneuszowi Stobieckiemu za to. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Prosimy dzwonić pod numer telefonu 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.